Znowu JazzireQ i zapraszam do mojej nowej serii. Zagrajmy w Mario i Luigi Superstar Saga. Okej, zaczynamy. Mario jest albo Mario i Luigi, czyli ten taki wątkowy albo Mario Bros. Przejdziemy najpierw Mario i Luigi i zaczniemy nową grę. Tak, i zaczynamy grę. Przybył życzliwy ambasador z Królestwa Fasoli. Pragnę poprawić nasze stosunki, łącząc się z grzebiem królestwa. Przywożę dar od królowej fasoli. Jehehehehehehe. Boże, w co on się zamienił? E, A, U, E, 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 co to jest? A ten się w ogóle w coś jeszcze dziwniejszego zamienił. Hmm. Ciekawe. Fuj. I ha, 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 ha. No i spieprzają, no. No i lecimy. A, a, awaryjna sytuacja. Widziałeś królewskiego kuriera? To chyba chodzi o Mario. W sumie nie chyba, tylko na pewno. Mario! W kibelku. Słyszę co, nie? Ik! <laughs> What the fuck? Kró królewna, królewna brzoskwinia. Nie słyszymy. Heh. Ciekawe. Bu, bu, bu.
No. Atakujecie mnie, gdy jestem obrócony, ha? A więc to typowe, zwykli superbracia, tchórze. I walka. O, shit. Mario. Kiedy ostatnio walczyłeś? Czy zapomniałeś o twoich komendach akcji? Nie. Och, czyżby powinienem wiedzieć? Przepraszam, że przerwałem. No. I walczymy. To nie jest jakaś trudna walka. Szczególnie, że mamy tylko jeden atak. Zapomniałem o czym. To naprawdę ważne. Możesz także omijać ataki kupy. Kupy? Ech. Czy chcesz wiedzieć jak? Nie. Bo wiem. Och, czyżby? Powinienem wiedzieć. Przepraszam, że przerwałem. O ja. I lecimy, hop. Aj, kurczę, nie kliknąłem. A ja. Bla. Och, chwileczkę. Posłuchaj. To nie czas na walczenie. Mimo to powinienem wygrać. Słyszy, słyszycie mnie wszyscy? Wydarzyło się coś okropnego. Przy, przybył życzliwa ambasador sąsiedztwa, Królestwa Fasol. Oto zapłata wizyty. Ach, ale to nie była przyjazna wizyta. Ambasador skradli księżniczce Brzoskwini głos. O fuck. I zastąpili go tym wybuchowym słownictwem. No ja. Hm. Ach, jeśli po, porwę księżniczkę w tym stanie, zniszczy mój zamek. Mario, zrób coś super.
Mario, proszę idź i odzyskaj piękny głos księżniczki. Tylko ty możesz tego dokonać. Przybyli, przybyli winowajcy z Królestwa Fasol. Jeśli udasz się tam, być może dowiesz się czegoś więcej. Muchocho. Ahaha, tak. Idź, schwytaj tego diabła i przywróć księżniczce głos. A wtedy będę mógł ją porwać. Weźcie mój kopa, kupa krążownik, dolećcie do Królestwa Fasol. Nie ma czasu, Mario, wyjeżdżaj od razu. O fuck. A więc ponownie od, odległa przyroda, przygoda. Właśnie pomagam twemu o, powa, powołaniu. Nie zostawię twojej formy. Możesz wyciągnąć się i ogrzewać w tym miejscu. Och, ja bo powiem ci o wszystkim w koło. Kto wie, czego możesz się nauczyć. Znalazłeś grzybka. O wow, mój grzybek. Dasz go dla mnie? Oczywiście. O, dziękuję bardzo, tak. Ale powiedz, czy zamierzasz do Królestwa Fasol, synu? Eee, ha? Zatem lepiej go trzymaj. I proszę, przyjmij to jako pożegnalny dar. Nalegam. A trzymaj super grzybka. I powodzenia już z wszystkimi skokami i z manatkami tam w Fasolowym Królestwie. O. No. I teraz tak, znaczy typowy dla Mario, hop. Grzybek. Grzybka. Jeszcze jednego. No i dobra, i czekaj. Masz coś do, do powiedzenia? Nie masz, tak? Tu są mury. Tutaj wskoczę. Tu jest Luigi. Eee, dobra. Aj, kurczę, było blisko. Mm. Mm. Serio, chyba tak. Aj, chwileczkę. Aj, kurczę. Dobra, nie próbuję. Dobra, pójdę do tego Luigiego. Coś chcesz? Oho, ho, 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 ho. Że on pójdzie? Chyba. Mm. Mm, a zapisz, dobra. Zapisz, tak, zapiszemy.
Dobra. Okej. Spytki. Spytki, idziemy. Mistrzu Mario! What the fuck? Zjawiłem się w samą porę. Mam przygotowaną walizkę dla ciebie. Weź ją ze sobą um, w twą długą podróż. Jestem pewny, że to wiedział użyteczności, jeśli zawiera sprzęt i rzeczy. Proszę, weź ją. Otrzymałeś walizkę. Wciśnij select, by otworzyć swoją walizkę i sprawdzić ekran menu. <laughs> Następnie możesz użyć jakiejś rzeczy znalezionych w podróży, a nawet zmienić swoje ubranie. Też dobrym pomysłem jest użycie tego ekranu do, podwo do podwójnej kontroli waszego stanu. Pierwszy ty, ty wsiadasz na krążownik, możesz poświęcić chwilę na pożegnanie. Teraz mam jedną większą część podarku, jak to było, a więc funduję ci podróż dla ciebie. Dano ci sto monet. Och, łaskawy panie Luigi, czy również zmierza pan do Królestwa Fasol? Ach, mistrzu Mario, zobaczymy się zaraz. Kapitalna myśl. Widzę, iż dołączę do ciebie. Mistrzu Mario, idę na górę, będę czekał na ciebie przeciw kupa krążownika. Ty, Luigi, nie jedziesz? Wydawało mi się, że Luigi jedzie, ale... W sumie to gra Mario i Luigi. Czekajcie, lukniemy ten... A nie da się otworzyć. Mario! Spóźniłeś się. Co tam robiliście? Ruszamy w tej chwili wsiadać tylko żwawo. Głahahaha. Więc co, co o tym sądzisz? Niewiarygodne, nie sądzisz? To najnowsza broń, kopa krążownik. Hmm, tak wspaniały. Teraz tylko trzeba mojej bandy. Banda Brosa. Bye bye. A, gdzie oni są? Ha, ty w zielonym blasku. Hej, czy chcesz dołączyć do mojej załogi z bandą Brosa? Widzę, widzę, że chciałbyś mi przynieść ee, więcej złości, ha? A? Tak, ty. Ha, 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 och, to bogactwo. Nie bądź skromny, panie zielony, ja pod... Ja podły wyglądasz jak nieszczęście, ale zabiorę cię.
Hej, ty stój. Oto, oto wasz maruda. Nasza banda właśnie przybyła. Hej, obszar zbrk jest powyżej tu, paplący idioci. Wait. Cała banda zebrana, jesteśmy gotowi do wejścia na pokład kupa krążownika. Wojna! No, dobrze, teraz możemy lecieć. Również z wyższą pozycją. Wasza nieczystość, wej wejście już zakończone. Poza jednym uciekinierem. Co? Ruszać się, idioci, zacząć pościg krążownikiem. No dobra. <laughs> On spiernicze. <laughs> Niebo ponad Grzybim Królestwem. Hej, ty, ty na dole w brzuchu statku. Mario i jak cię nazywałem? Zielony facet. Mario i pan zielony gość, brat Mario. Spójrzcie żwawo tam w dół we dwoje. Przyjście prawie do Fasolowego Królestwa. Wciśnij select, by otworzyć swą walizkę. Ułóż manatki, bądź gotowy do drogi. Później raport na biurko, szybko. Mm. Dobra. E, no to wiecie co, e, zobaczymy w następnym odcinku. E, na razie.